Kurwa, aż się spociłem, ty no, głupio wyszło, co? No, a no. Oj, kłopoty, kłopoty Najmana, widzowie, kurwa, ty. O. Problem, mamy problem, widzowie, nie będzie live'ów przez pół roku. Oj, ciekawe, czy mnie poskładają do kupy. O. Kurwa, no właśnie, no mogłem siedzieć w tym wypierdzianym fotelu, walić konia, a nie mi się, kurwa, zachciało jakieś challenge podejmować, nie? Dobra, czekajcie, ja muszę coś przeczytać. Dobra, już. Szanowni Państwo, szanowny Panie Michale, e, chciałbym Pana i, i też wszystkich bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie mm, na Kiku. E, taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, już nigdy się nie powtórzy. Pozdrawiam, Sergiusz. No. <clears throat> Może się uda, stary. Może się uda.
Ali przysyła pięć złotych i osiemdziesiąt pięć groszy.
<laughs>
Nie mogę się doczekać parówki Natana Marconia, przez najlepszego reżysera Amadeusza Ferrariego. To co lubimy.
O, jest, jest problem, widzowie.
Sprawdzamy skilla uczestników
Hey, Dad.
Dobra, dam followka, żeby nie było, że wiecie, że jakaś tam... Nie ma złej krwi, co? Pozdrawiam tak... Kurwa. Waliłem wczoraj strzał z testosteronu i mi odpierdoliło, przepraszam. Starą trumnę dał emotkę, lipa jest. Kurwa, no przecież jak on mi przypierdoli, to będę...